Zanim nabijesz klimę, zrób to. Nie każda klimatyzacja, która przestała chłodzić, potrzebuje tylko nabicia. Codziennie trafiają do nas samochody, gdzie ktoś wcześniej nabił klimę za sto pięćdziesiąt złotych, a za dwa tygodnie znowu nie działa. I przyjeżdżają do nas, tylko że płacą podwójnie, bo naprawa jest y, większa. W Ślusarczyk Auto robimy to inaczej. Zawsze zaczynamy od pełnej diagnostyki. Zaraz Ci pokażę krok po kroku, na czym to polega i dlaczego to ma sens. Diagnostyka to nie jest tylko rzucenie okiem pod maskę. To konkretny proces pomiarów, testów, analiz danych z układu klimatyzacji. Po co to robimy? Bo jeśli klimatyzacja nie chłodzi, to może wskazywać kilka przyczyn. Za mało czynnika, wyciek, niedziałający zawór rozprężny, zatkany parownik, uszkodzony kompresor albo nawet błędny odczyt z czujników. A zgadnij, co robi najtańsza stacja nabijająca? Po prostu uzupełni czynnik i do widzenia. U nas zaczynamy od pomiaru ciśnień, testu szczelności i sprawdzenia całego układu. Zaczynamy od podłączenia manometrów i pomiaru ciśnień po stronie niskiej i po stronie wysokiej. Dlaczego to ważne? Bo z samego ciśnienia możemy odczytać bardzo dużo. Zbyt niskie prawdopodobnie wyciek, zbyt wysokie zapchany parownik lub nie, źle pracujący zawór rozprężny. Brak różnicy, kompresor nie pracuje lub nie dostaje sygnału. Nie zgadujemy, my to mierzymy. To pozwala nam od razu zawęzić możliwe, możliwe przyczyny. Kolejnym krokiem jest test szczelności. Wykorzystujemy zarówno podciśnienie, jak i testy azotowe. Dlaczego to ważne? Bo jeżeli masz nieszczelność, to nawet najlepszy czynnik ulotni się w tydzień, więc po co go nabijać? Jeśli układ trzyma próżnię, możemy działać dalej. Jeśli nie, lokalizujemy nieszczelność, dajemy Ci konkret, gdzie jest wyciek, co trzeba wymienić i ile to kosztuje. Jeśli wszystko działa, wtedy robimy pełen serwis klimatyzacji. To znaczy odciągamy stary czynnik i olej, robimy próżnię po to, żeby usunąć wilgoć i zanieczyszczenia, napełniamy precyzyjnie nowym czynnikiem plus nowym olejem do kompresora, testujemy temperatury nawiewu i pracę całego układu. Zero zgadywania, wszystko zgodnie ze specyfikacją auta. A na koniec sprawdzamy efekty, bo celem jest nie tylko nabić, ale żeby klimatyzacja chodziła jak powinna i była bezpieczna. Parownik i dezynfekcja, co warto wiedzieć? I teraz temat, o którym większość warsztatów nie wspomina, dezynfekcja i parownik. Jeśli po włączeniu klimy czujesz nieprzyjemny zapach, to problem nie leży tylko w filtrze kabinowym. To parownik, wilgotne, ciemne miejsce idealne dla bakterii i grzybów. Dlatego nie używamy tylko ozonu, który działa powierzchownie. W Ślusarczyk Auto robimy mycie parownika specjalistycznym środkiem aplikowanym bezpośrednio do układu nawiewu. Co to daje? Usuwa przyczynę, a nie tylko efekt. Neutralizuje źródło zapachu, zabezpiecza zdrowie, zwłaszcza dzieci i alergików. Podsumowując, jeśli Twoja klimatyzacja nie chłodzi, nie zaczynaj od nabijania, zacznij od diagnostyki, bo to ona pokazuje, co naprawdę trzeba zrobić. W Ślusarczyk Auto nie działamy na skróty. Dajemy Ci konkrety, pomiary i rozwiązania. Umów się już dziś, bo spokój i bezpieczeństwo zaczyna się u nas.